Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę subika, a my lecimy z temacikiem i dzisiaj z Kermitem.
Witam.
Na długiej chyba. AWP.
U ciebie?
Ale pan nie umie strzelać, trzy chybił. Mogłem go z kosy teraz. Ty jego, czy on ciebie tak bił w głowę?
Ja?
<laughs>
U mnie.
Dwóch.
No.
Dobra. Jakoś to siadło ci.
A no siadło. Nie miało innej opcji.
No. Paka u mnie.
U mnie jeden. 91 obity.
Ile?
Cofnął się do ciebie 91 obity. A to się nie cofnął. Full auto poleciał i tyle. Na mnie.
I znów cię muszę uczyć grać?
Nie.
Dwóch. Dwóch. Ani jeden nic nie obity. Lewo. Prawo. O, widzisz? Weź kałaszkę. Dobry kałaszek.
Ja kałaszkiem się zaopiekuję. <laughs> Ja kałaszka przygarnę.
Idę tam do ciebie, bo nudno tu u mnie.
To tam się razem pobawimy.
Ja go...
Aha, nie dałeś mi heada.
To jest palicho. Na spawn. Ja go nawet nie widziałem. Na spawn był.
To ja patrzę tam, te twoje. No nie, dalej jest spawn.
Na spawn. Dobrze.
Wyszedł ze spawnu.
A weźmiemy sobie też kołaczko.
Ja go widziałem, tylko nie wiedziałem, że mi go zabijesz.
No ja też nie wiedziałem.
Leci tu.
Jest u mnie. Środek, środek. 50 mniej ma na pewno. Dostał prosto szyszkę pod nogi. Kolega u mnie.
Tak?
Prościutko pod nogi. Mocniej się nie dało.
Ja tam... A ja dostałem idealnie flesza na pysk. Dobrze, że ja tam się umiem chować za tymi schodami.
Dobra.
Co?
Nic. MM zagram.
U mnie?
2-1.
U mnie, u mnie, u mnie. Kurde, kuca, śmieć. 54 obity.
Uuu, scout.
Skał.
15 obity. Dobra. Kup coś mi.
Która to jest...
Staćcie coś, staćcie coś. Okej, zarąbiście.
Ja sobie pójdę takie... Nie wiadomo co.
Jeszcze trzy. Trzy rundki jeszcze.
Dwie.
Na spawn. Jaki szybki.
Aha!
Ej, ja się nie wiem, kiedy on tam przebiegł. Ja się obróciłem, on już był koło kamienia praktycznie.
Bo oni pobiegli.
No.
Ale to było chamskie.
No, tego się nie spodziewałem.
Jakbym miał kasę, to bym w tej zagrał.
Jeden u mnie. Dwóch u mnie.
Dwóch u ciebie? Cofnij. Side gram. Brama. Kamień.
18.
Kolega był chyba odpalony. Kolega był chyba odpalony, bo kurwa przejechał przez pół mapy celownikiem i mi trafił heada.
Albo fart. Masz, bo później powiesz, że ja miałem pakę.
Nie wiem, ja tak.
Ja nie mam czasu.
No bo chyba lepiej się pakę.
Ja nie mam czasu plantować. Jeden u mnie. Brama. Fontanna. Środek. Weszedł 37 obity. Albo brama, albo to drugie będzie. O.
I on niby nic nie dostał ode mnie?
Możliwe. Bardzo możliwe na to wychodzi. No i trzeba się skupić. Tak 4 rundy dostajemy. Coś takiego.
Nie wiem, ta jedna runda była dla mnie dziwna.
Jeden u mnie.
Jeden był u mnie. I kurde, na blisko skautem.
Cicho. Oddaj, nie pasuje do ciebie.
<laughs> Przygarnąłeś.
No jak przygarnąłem, nie pasuje do niego, to wziąłem to co moje. MK do mnie należy. Zmieniła właściciela.
Naprawdę? W oknie był. Biegnie ci plecy. Plecy.
Skauta zabić nie umiem, skauta!
Czemu nie stanąłeś już tam, na boku, żeby tego jednego zabić? Jak słyszysz plecy?
Bo ten skaut dziwnie strasznie gra, a tego... Tamten granaty rzucał przez pół mapy.
To wpuść mnie tam.
Ja muszę z kolegą pogadać na temat skauta. Poczekaj, bo tutaj skaut jest na blisko.
Plecy. Obity 8, 94. Plant. Szybki plant. On ma 6 HP. I pistolet. Dobrze. O to chodziło.
Nie chcę. Nie lubię tego gościa tam ze skautem. Niemiły śmieć. U mnie. P90.
A i jaki kijowy timing. 45 go obiłem.
No. Kicha, kicha.
A jeszcze jedno by się przydało ugrać przynajmniej. A najlepiej dwie.
Meci tak.
Ciekawe jest.
Ma kałacha, prawda? Pomocy mnie tu, dzieci drogie.
Jest u mnie.
Plecy ci idą. Kermit.
Robili mnie od pleców, kurde, jak nic.
Robili ci na dwa baty.
Nie googlować.
<laughs>
Ale jest gdzieś. Nie wiem gdzie.
Nie wiem też. Halo?
Ja chciałem kałacha. Kałach tam jest. O.
Halo, gdzie jesteś?
Właśnie to chciałem wziąć.
Gdzie jesteś? Nie wiem.
Where are you? My friendo.
Nie wiem, uciekł mi. Nie chciał się ze mną pobawić.
Rip. Rest and peace. No. Ale mi przed pyskiem wybuchło. Jest tam, no.
Jest środek. 13 obity. Widziałeś? O, ładnie, dobra. To więc na razie do następnego odcinka.
Nała.